Wojna w Ukrainie trwa nieprzerwanie od 24 lutego. Ukraińcy, którzy zatrzymali się w Polsce, starają się toczyć normalne życie. Przydatne w tym będzie posiadanie własnego numeru PESEL. Ponad 10 tysięcy takich numerów wydał już uchodźcom z Ukrainy Wrocławski Urząd Miasta tylko w ciągu 2 tygodni, a kolejne 23 tysiące osób zapisało się na wizyty w centrach obsługi mieszkańca w tej sprawie. Żeby uzyskać numer PESEL, potrzebny jest dokument tożsamości lub zaświadczenie z konsulatu potwierdzające tożsamość oraz fotografia. A w tym tygodniu w 5 wrocławskich szkołach otwarte zostały kolejne oddziały przygotowawcze dla dzieci z Ukrainy. Do 24 lutego we wrocławskich placówkach funkcjonowało 41 klas przygotowawczych. Teraz jest ich już 46, a w kolejnych tygodniach będą uruchamiane następne, także z początkiem nowego roku szkolnego od września. Ich ostateczna liczba uzależniona będzie od potrzeb i możliwości placówek oświatowych. Uchodźcy z Ukrainy nadal mogą za darmo podróżować komunikacją miejską. Wrocławscy radni przedłużyli taką możliwość do końca czerwca. W przypadku kontroli biletowej uchodźcy muszą okazać na przykład paszport potwierdzający datę wjazdu na terytorium Polski. Bezpłatne przejazdy obejmują również kursy strefowymi liniami w granicach miasta. Tramwaje wracają na Kozanów, ale nie dojadą do Leśnicy. Jutro, 2 kwietnia, rozpocznie się przebudowa torowiska tramwajowego na ulicy Lotniczej i Kosmonautów. I przez blisko 2 miesiące do Pilczyc i Leśnicy nie będą kursować tramwaje. W zamian wprowadzona zostanie autobusowa komunikacja zastępcza linii 710. A o szczegółach zmian mieszkańcy dowiedzą się m.in. z kilku tysięcy ulotek, które rozdadzą strażnicy miejscy. Zakończyły się natomiast prace na skrzyżowaniu ulicy Milenijnej i Popowickiej, a to oznacza, że na swoją trasę wracają tramwaje linii 31. Zawieszona pozostanie natomiast nadal linia 32. Prace w tym miejscu trwały od lipca zeszłego roku i wykonano je w ramach budowy nowej linii tramwajowej przez Popowice. Dzięki przebudowie skrzyżowania i montażu rozjazdów w przyszłości tramwaje kursujące ulicą Popowicką będą mogły pojechać prosto na ulicę Pilczycką lub skręcić w lewo w Milenijną. Głos Śląska. Organy Englera zabrzmiały w styczniu tego roku po raz pierwszy od 46 lat. Teraz w kościele Świętej Elżbiety rusza cykl 10 bezpłatnych koncertów wybitnych organistów.
Pierwszy już za nami, kolejny dziś o godzinie 19. A dla tych, którzy woleliby zaplanować muzyczną ucztę z wyprzedzeniem, polecamy kolejne czwartki, cyklicznie, co tydzień, aż do czerwca. Informacje o programie kolejnych koncertów będą dostępne zawsze 3 dni przed wydarzeniem na stronie www.wroclaw.pl. Z kolei zaproszenia rozdawane będą zawsze w środę, w przeddzień koncertu, przed domkiem Miedziorytnika. Na każdy koncert przygotowano 350 bezpłatnych wejściówek. Po niemal siedmioletnim remoncie ponownie można zwiedzać Aulę Leopoldina w gmachu głównym Uniwersytetu Wrocławskiego. A jest co podziwiać, bo renowacja sprawiła, że reprezentacyjna barokowa sala z XVII wieku zyskała całkiem nowy blask. Prace obejmowały m.in. meble, obrazy, sztukaterię, rzeźby, czyli wszystko z wyjątkiem posadzki. I wyceniono je na około 6,5 miliona złotych. Aula Leopoldyńska to sala nazwana na cześć cesarza rzymskiego Leopolda I. Jej charakterystyczną cechą są liczne freski i malowidła. A gdyby tak rzucić wszystko i wyjechać, no właśnie, dokąd? Wystartował nowy rozkład lotów z Wrocławia i będzie w czym wybierać. Łącznie to aż 80 kierunków, w tym 4 nowości. Turyn, Sztokholm Arlanda, Oslo Gardermoen oraz Wenecja Treviso. Nowy sezon to 52 kierunki niskokosztowe, 21 czarterowych i 7 sieciowych. Piątkowa kolacja z widokiem na most Rialto, sobotnie zwiedzanie Rzymu, bogata siatka lotów z Wrocławia pozwala na podróże do najpopularniejszych miast Europy bez potrzeby brania urlopu. Dzięki dużej częstotliwości połączeń wystarczy wziąć 1 lub 2 dni wolnego w pracy, aby zaplanować kilkudniowy city break, na przykład w Zadarze, Barcelonie, Turynie czy Sztokholmie. Podróżowanie samolotem będzie też łatwiejsze. Rząd oficjalnie zniósł kwarantannę po przylocie do Polski bez obowiązku wykonywania testu na obecność koronawirusa. A na koniec gratka dla miłośników czworonogów. Łapka w górę, po ludzku o psach. To nowy podcast, w którym uczymy się psiego języka i obalamy mity dotyczące psich zachowań. Przygotujemy Was do przyjęcia nowego członka rodziny, powiemy, czego unikać, jak interpretować i radzić sobie w różnych sytuacjach. Słowem, pomożemy zbudować silną i zdrową psio-ludzką relację. Uczyć nas tego krok po kroku będą Ireneusz Czerniejewski i Alicja Milewska, znani z kanału Co mówi pies, behawioryści z wieloletnim doświadczeniem, którzy psi język znają już całkiem dobrze. Na początek doradzą Wam, jak ogarnąć szczeniaka, a nowe odcinki w każdą niedzielę na naszym kanale WROCŁAW TV. I to wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Was dziś. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.